Witajcie moi kochani. Dzisiaj robimy przekaz od uniwersum. No i zobaczymy, co ci na górze mają nam do przekazania. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Co ma do nas trafić na teraz? Ha. No już podobną kartę, czy ponowną, e, podobną energię mieliśmy w czytaniu tygodniowym. Kochani moi, tu chodzi o Wasze myśli, czy o nasze myśli. Aczkolwiek ja już staram się utrzymywać higienę moich myśli, bo wiem, jak działa podświadomość, czyli e, co myślę, e, jak myślę, to przyciągam do mojego życia. Więc kochani, tutaj mamy o mm, kartę, która się nazywa Powtarzające się myśli. I teraz jest, kochani, czy warto się zastanowić, jakie myśli ciągle wracają do mojej głowy, jakie myśli ciągle yy, krążą w moim umyśle. Co to są za myśli? Co one wnoszą do mojego życia? Czy to są pozytywne, pełne wiary, pełne zaufania myśli, optymistyczne? Czy też są to myśli, które ściągają mnie energetycznie na dół? Kochani, kiedy powtarzamy jakieś myśli, to praktycznie możecie sobie to tak wyobrazić, każda myśl jest jak ziarenko roślinki na przykład. I zależy, co zasiejemy, to jest jedna rzecz, a druga, czy będziemy to podlewać, dokarmiać, pielęgnować. I w zależności, jakie to są myśli, to będzie mocno zakorzenione. Czyli kiedy myślimy negatywnie, kochani, czyli pierwsza negatywna myśl, ona jest pięknie zasiana w naszym umyśle. Potem dochodzi następna negatywna myśl, kolejna, no to my je pielęgnujemy, podlewamy jeszcze wodą to ziarenko właśnie tych negatywnych myśli. Później dorzucamy jeszcze kolejne negatywne myśli, czyli to będzie to słoneczko, które jeszcze pomoże właśnie temu, ja to nazwę, chwastowi się jeszcze mocniej zakorzenić.
Kochani, no co robi takie, takie chwaścisko pięknie wypielęgnowane? Jak ja bym na przykład jakiegoś ostu czy mleczu nie wyrwała z moich grządek w ogródku, no to by się to rozsiało po całym ogródku i ja bym miała trzy razy więcej roboty. Więc najlepiej to wyrywać zaraz, jak tylko się pokaże na powierzchni. Więc ja tak robię zarówno w ogródku, jak i w moim umyśle. Jeśli jakaś negatywna myśl się pojawi, to ja mówię nie, nie, nie. Ty to jesteś tylko myślą, a z myślami to ja się żegnam. I wtedy automatycznie, żeby ona gdzieś tam przypadkiem sobie nie znalazła jakiejś dobrej ziemi, od razu tą negatywną myśl, nie zawsze mi się to udaje, zamieniam na pozytywną. Więc jeśli, prosty przykład, jeśli na przykład myślę o Boże, czy ja, jak ja będę po operacji, będzie kilka tygodni zakład zamknięty, czy ja stracę klientów? Nie no, gdzie? Przecież klienci są wierni, oni zostaną. I koniec. I, i ta druga myśl, ta pozytywna, ta została zasiana. I ja ją pielęgnuję. E, dlatego, kochani, tutaj uniwersum mówi, przypatrz się, jakie myśli ciągle do Ciebie wracają. I takie powtarzające się myśli, one mają ogromną siłę twórczą, stwórczą, kochani. Więc dla jednych to będą pozytywne myśli, dla innych negatywne. Aczkolwiek tutaj mam wrażenie, że uniwersum chce nam zwrócić uwagę na te ciągle powtarzające się negatywne myśli i nad tym warto się zastanowić. Ale sobie sprawdzimy jeszcze tarotem, kochani, czego mogą dotyczyć te myśli. Tu jestem bardzo ciekawa. Ja myślę, że większość z Was już właśnie w tym momencie reflektuje to, co powiedziałam, czyli się zastanawia, jakie myśli ciągle wracają. No i ci, którzy mieli je negatywne, już zaczynają segregować i plewić te chwasty w tym umyśle. <laughs> Ok, zobaczmy, o jakie myśli tu chodzi. Hmm. Tu są wspomnienia, kochani. Tu są wspomnienia, tu jest melancholia, tu może być smutek z szóstką kielichów. Tu może być nawet okres dzieciństwa, bo karta szóstki kielichów to również um, um, karta dzieci, dzieciństwa. Więc może często wracacie do dzieciństwa, może ciągle macie jakieś tęsknoty, może jakieś właśnie tematy nieprzepracowane. Niektórzy będą mieli, e, mieli ciężkie dzieciństwo na przykład i Wracacie ciągle do, do, właśnie do tego swojego dzieciństwa, kiedy może zaznaliście jakiejś krzywdy, kiedy kogoś straciliście. E, może niektórzy z Was mieli piękne dzieciństwo i za tym tęsknią, bo teraz im te, tego brakuje. Na przykład kochających dziadków, kochających ludzi. E, jeszcze innym będzie brakować na przykład przyrody, gdzie się wychowywali jako dzieci, a teraz żyją w bloku na dziewiątym piętrze. To może być różna, różnista energia, kochani, ale to są wspomnienia. I teraz jest pytanie. Warto karmić, chronić właśnie te piękne wspomnienia jako taki skarb, ale nie ma co, kochani, wracać do przeszłości i ją rozkminiać. Mówię teraz o takiej negatywnej przeszłości. Bo jak ja to zawsze mówię, gdyby Pan Bóg chciał, abyśmy zaglądali w przeszłość, to by nam dał oczy też z tyłu głowy, a my mamy patrzeć do przodu. Ale na pewno mamy żyć teraz. I kochani, zostawmy tą przeszłość, jeśli to są negatywne myśli z-, związane z przeszłością, i żyjmy tą chwilą. Zostawmy, nie pielęgnujmy, nie pozwalajmy, aby coś, co już nie wróci, moi drodzy, miało taki wpływ na wasze dzisiejsze życie. No i mamy diabła. Wiadomo, kochani, ja, ja to już kiedyś mówiłam. Jeśli oglądamy wiadomości i pierwsza wiadomość jest, że w warszawskim zoo, to już kiedyś tak mówiłam, urodził się misiu panda. A za chwilę po tym mamy trzydzieści innych wiadomości, kiedy e, mąż zabił żonę, kiedy był okropny wypadek na A cztery, kiedy spadła bomba gdzieś tam na jakąś szkołę. E, to co się dzieje? Jakie informacje bardzo mocno się zakorzenią w naszej e, podświadomości, w naszej pamięci? Oczywiście te negatywne. Wszystko, co negatywne, wywiera ogromne piętno na nasz mózg. Szczególnie wtedy, kiedy przeżyliśmy już coś negatywnego, a mamy tutaj kartę diabła. Karta diabła mówi o uzależnieniach, o toksyce, o wszystkim, co jest niezdrowe. Więc te myśli mogą powracać do toksycznych relacji, do, nie wiem, uzależnionych rodziców, do ojca alkoholika, do matki narcystycznej, do partnera, który cię trzydzieści pięć razy zdradził. Tu ma dużo właśnie te, te twoje myśli, właśnie dużo wspólnego z tą toksyką. I teraz, kochani, ja Wam powiem, jak to działa.
Jeśli cały czas myślisz o tym toksycznym partnerze z przeszłości, który ci tyle krzywdy wyrządził, jaką energię karmisz? Toksyka. Karmisz w dalszym ciągu tą toksyczną energię. Czyli ją wzmacniasz. Czyli wypełniasz swój umysł, swoją podświadomość właśnie tą toksyką. I twoja podświadomość mówi, ok, jeśli ta toksyka jest dla ciebie taka ważna, bo ty tyle o niej myślisz, no to my ci damy więcej. To będziemy, do cie-, będziemy przyciągać dokładnie takich samych ludzi. Takie same sytuacje, bo widocznie to jest dla ciebie bardzo ważne, skoro przywiązujesz tyle uwagi do tej energii. Dlatego, kochani, zobaczcie, jak ważna jest higiena myśli. Odstawcie te wspomnienia, odstawcie te toksyczne wspomnienia, te toksyczne myśli, czy myśli o toksykach. Mamy jeszcze jedną kartę i zostawimy ten temat z tymi myślami. Myślę, że już dosyć powiedziałam. Co miało dotrzeć, to dotarło. O. I mamy Temperance, umiarkowanie. I tak naprawdę to, to jest bardzo ładna karta, jedna z najpiękniejszych w tarocie, bo to już jest czas, mówi uniwersum, abyś wyrównała swoją energię, abyś wyrównała serce i rozum, abyś uzdrowiła siebie. Czyli owszem, możesz mieć na uwadze te swoje wspomnienia, to co przeżyłaś, ale spróbuj tą energię wyrównać, a już na pewno przetransformować. To by było najlepiej, kochani. Gdybyście właśnie z tych wspomnień, z tych żali, z tego bólu właśnie wyszli i weszli w energię serca. Bo tutaj mamy wyrównanie serca i głowy. Kochani, tutaj to wszystko mówi o ego, czyli o energii umysłu. I czas wrócić do energii serca, czyli koncentrować się na tym, co piękne. Bo mo- może, mogliście mieć jednego toksycznego partnera, który dał wam w kość i to porządnie, ale z tego właśnie, od tego partnera yy, pozostała na przykład dwójka czy trójka cudownych dzieci, które cię kochają i które ty kochasz. Więc po prostu bierzemy tego partnera, wypieprzamy go i wyrównujemy naszą energię.
Wchodzimy w energię miłości. Nie koncentrujemy się na tym, co złe, tylko na tym, co piękne pozostało. Czy co piękne mamy i wchodzimy w energię miłości. Ja myślę, że już dosyć. Teraz jeszcze weźmiemy jedną kartę, co jeszcze uniwersum chce przekazać. Hmm. Ruch do przodu. Uniwersum mówi, a teraz już koniec stagnacji. Rusz tą swoją piękną, zgrabną dupcię i ruszaj do przodu. Już koniec tego siedzenia. Powiem Wam, oglądam mm, na TikToku Bart Swe, Swe, no takiego Bartka. Na pewno już go widzieliście. To jest Krakus, to jest chłopak taki czarny, przystojny, pięknie zbudowany, taki Adonis z brodą. Co prawda on urwami to rzuca, co, co drugie słowo to urwał. E, ale wiecie co, to teraz mi się przypomniała właśnie jego słowa, bo on tak ciągle, e, taki tekst, bo on dużo sportu uprawia i tak dalej. Oczywiście to należy do jego kontentu. Ja nie sądzę, żeby on naprawdę był takim, wiecie, ee, nie? Ale on tak, no, no kurwa, no kurwa, co jeszcze siedzisz? Rusz tą dupsko. No wy jeszcze kurwa śpicie? Taka ładna pogoda? Już, ruszyć tą dupę, nie? Czyli tak motywuje w takiej, e, mówię, u niego co drugie słowo urwane, nie? <laughs> Ale teraz mi się on właśnie przypomniał. I to samo uniwersum mówi. Rusz tą swoją dupcie i do przodu, już koniec tej stagnacji. Uniwersum nie lubi stagnacji, kochani. W uniwersum trzeba się ruszać. W uniwersum wszystko się rusza, wszystko się dzieje i tak samo my musimy być ciągle w ruchu. I to nie mówię o takim ruchu, że wiesz, biegasz od sklepu do sklepu, nie wiem, z jednej roboty do drugiej, tylko musi się coś dziać. No i zobaczymy. Tu mamy, wiecie co, no piękna karta, ona jest bardzo wymowna, zobaczcie. Tu sobie dziewczynka siedzi, a ją ciągną motyle. Motyle to jest transformacja. Ona sobie siedzi na pięknym kwiatku, bardzo szczęśliwa, bardzo zadowolona. Ona praktycznie mówi, dobrze, to mnie prowadźcie. Czyli jest pełna zaufania, ale ją otacza piękno. I powiem Wam, kochani, jeśli ruszycie do przodu, pełni zaufania, wtedy rzeczywiście zauważycie, ile piękna Was otacza. Zobaczycie, ile transformacji już przeszliście w swoim życiu. Transformacji odnośnie siebie samego, transformacji odnośnie rodziny, najbliższego otoczenia, transformacji, nie wiem, odnośnie pracy, finansów.
Zobaczcie, te wszystkie motylki to są wasze małe i większe transformacje. I dokładnie to, te wasze transformacje, kochani, mają was ruszyć, czy spowodować wasz ruch. Dzięki temu wzrośliście, dzięki temu zdobyliście doświadczenie, dzięki temu zdobyliście zaufanie, że wszystko idzie tak, jak ma być. I teraz pozwólcie się prowadzić. Ruszajcie do przodu i zobaczmy, o jaki ruch tutaj chodzi. No i mamy As Pentakli. Ruch po największe szczęście. Uniwersum mówi, my chcemy Ci dać to szczęście. To szczęście czeka na Ciebie, to ogromne spełnienie. Ty dostaniesz tą szansę. Tylko rusz swój piękny tyłek. No. Nowy początek, początek z lekkością. Kochanie, my Cię poprowadzimy, mówi uniwersum. Zacznij nową drogę, drogę do szczęścia, ale rusz się. To jest tak, jak ja mówię. Będę jęczeć, że nigdy nie, zagra-, nie, nie, nie wygrałam nic w totolotka, ale ani razu nie zagrałam. No to co oni mogą tam na górze zrobić? Szóstka pentakli, wszystko w Twoim życiu się wyrówna, a Ty wejdziesz w swoją ogromną siłę. Kochani, wielu z Was powinno ruszyć do przodu, odstawić strach, lęk, odstawić wszelkie obawy, wziąć te swoje małe transformacje ze sobą, przyjrzeć się sobie, ile przeszliście już w życiu, ile przepracowaliście, jak, jak się zmieniliście, oczywiście na pozytywne. I ruszacie z lekkością do przodu. Tutaj będzie zapłacona, wypłacona Wam dharma, czyli wyrówna się Wasza karma. Na Was czeka ogromne szczęście, ta szansa jest. A Wy będziecie w cudownej sile. Ale najpierw trzeba się ruszyć. Piękna energia. Ale dzisiaj ci są dokładni i tacy wymowni wy tam na górze. Dzięki. To jest mój team. Lubię jakoś z nimi pracować. Oni tacy fajni są. Czasami sobie robią jaja ze mnie, ale ogólnie to w porządku duszyczki. A wszystko świetliste oczywiście. No i jeszcze weźmiemy jedną kartę. Jakieś nam... O, mamy. Och. Och, ci to dzisiaj mają dla nas, dla nas energię, kochani. Uwolnienie. Wyjście z więzienia, wyjście zza krat, wyjście z ograniczeń. Tu chodzi o uwolnienie Twojej duszy, kochanie.
Dusza jest zawsze wolna. I nie ma nic bardziej wolnego jak dusza. To ludzie, to schematy, to nasza rodzina, nasze otoczenie, nasze wychowanie, nasza edukacja powoduje, że wchodzimy w pewne więzienie, z którego później ciężko się wyrwać. Często robimy to, czego nie chcemy, czego nie lubimy, co nam się nie podoba, bo tak od nas chcą. Dlaczego? Ponieważ nasza dusza jest uwięziona. I proszę, kochani, uwolnijcie swoje dusze, bo to nie jest w zgodzie z naturą, z waszym powołaniem. Nie lubisz odkurzać, kochanie. Nie lubisz sprzątać. A masz środki, żeby zapłacić pani, która posprząta, to zrób to. To jest uwalniające. Nie lubisz swojego miejsca pracy. Kuźwa, szukaj innej roboty, bo się będziesz dusić. To będzie, to jest twoje więzienie. Masz męża zazdrosnego, który ci ogranicza, ty nawet nie możesz z koleżankami wyjść na kawę, bo zaraz masz zadymę. Pogoń tego dziada, bo on zabiera ci twoją wolność. I kochani, takich przykładów mogę podawać tysiące. Niektórzy są więźniami swoich dzieci, swoich wnuków, bo ja jestem babcią. Ja muszę każdy weekend na te moje wnuki uważać. Nie robię nic dla siebie, no bo mam ciągle wnuki, bo, bo moje dzieci wychodzą sobie na romantyczne weekendy, bo wyjeżdżają sobie w góry na weekend, a ja co weekend z tymi dziećmi. Ja nie mówię, że nie macie tego nie robić, ale dokładnie ka- dla każdego z nas, każdy z nas ma jakieś swoje więzienie. Ciężko się wyrwać z pewnych y, właśnie klatek, ale można sobie to w jakiś sposób nad tym popracować, aby te klatki nie tłamsiły, nie dusiły, kochani. Dlatego tutaj uniwersum mówi: uwolnij się. Uwolnij się z tego więzienia. I tak jak mówię, ja, ja tego inaczej nie umiem nazwać. Mogę mówić pięknie ze swoich schematów myślowych, ze, z oczekiwań innych, ble, ble, ble. Nie. Każdy z nas znajduje się w jakimś więzieniu. Dla jednych to będzie praca, dla innych małżeństwo, dla, dla jeszcze innych dzieci, przyjaźnie, ach, jak zwał, tak zwał. No i zobaczymy, co nam powie tarot właśnie jeszcze do tego uwolnienia. Patrzcie, wieża. Co ma runąć, niech runie. Kuźwa, niech ta wieża, to stare, to te stare budowle, które właśnie ci nie służą. No, jak wleziesz w taką wieżę, no to ciężko z niej wyjść. Ciężko z niej wyjść.
Ale ona ma runąć, mówi uniwersum. Patrzcie, jak te karty cudownie ze sobą współgrają. Bo wieża w tarocie to nie jest nic innego, jak właśnie uwolnienie się. Stare budowle, które w każdej chwili mogą runąć i narobić szkód, one muszą teraz runąć, żebyś ty była wolna. Czy wolny. Czwórka kielichów. Uwolnij się od związków, które nie dają ci ta satysfakcji. Kiedy ktoś nie chce twoich uczuć, kiedy ktoś nie odwzajemnia twoich uczuć. Uwolnij się od takich relacji. Zobacz, ile ty od siebie dajesz, a ile otrzymujesz. Nie uszczęśliwiaj nikogo na siłę, bo takie uszczęśliwianie kogoś na siłę z czwórką kielichów to jest również więzienie. I dwójka mieczy. Uwolnij się od tej swojej niepewności. Uwolnij się od tego lęku w podejmowaniu decyzji. Uwolnij się od tych negatywnych myśli, kochanie. Powiem Wam, ostra, mocna energia dzisiaj. Ale jeszcze zobaczymy, co nam powiedzą kroniki Akaszy. Bo ja myślę, że te trzy karty były tak mocne, tak wymowne. Mamy dwie karty. No, idź do przodu i wierz w siebie. Zostaw wszystkie swoje lęki, obawy za sobą i idź swoją drogą, jako wolna istota. I wierz. Pozostaw kontrolę za sobą i zaufaj w tą wyższą siłę, która cię prowadzi. Zaufaj i uwierz. Ty masz siłę, a jeśli tej siły ci braknie, mówią ci na górze, to ratunek przyjdzie. Tu uniwersum mówi, że twoja siła jest wielka, ale przychodzą takie momenty, kiedy tej siły brakuje. To wystarczy poprosić Pana Boga, anioły, kogokolwiek wierzysz, a ratunek zawsze przyjdzie. Ty jesteś chroniona i całe uniwersum służy Ci pomocą.
A anioły mówią, że jesteś gotowa, że dokładnie to jest ten moment, aby rozpostrzec skrzydła i ruszyć do przodu. Ona jest zdecydowana. Ona jest pełna siły i jest gotowa do życia w wolności, w miłości i do ruchu do przodu. Kochani, ruszamy. Ruszamy w świat jako wolne dusze. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa działa? Kochani, mamy Jerę. Tutaj się nie da niczego przyspieszyć. Tu wszystko idzie w swoim rytmie. Może rzeczywiście, bo Jera mówi o roku. Od roku trwasz w tym procesie. Od roku przygotowujesz się do tego, aby właśnie uwolnić się od wszystkiego, co ci nie służy i ruszyć do przodu pełną parą jako wolna dusza. I to nie znaczy, że już teraz, w tym momencie, daj sobie czas. Tutaj wszystko idzie swoim rytmem, ale najważniejsze jest, abyś była, był ciągle w ruchu. Pamiętaj, kochanie, uniwersum nie lubi stagnacji. Skorpion, ósemka. Dla Was to będzie czytanie i mamy wymowne zdanie: uzdrów swoje rany. Mamy jedenaście. Słuchaj swoich przyjaciół, proś ich o rady. Mamy piątka. To Ty dokonujesz wyboru. Mamy wodnika, jedenaście. Tutaj będą nowe impulsy, impulsy od uniwersum. Mamy trójkę. Coś się niebawem uda, trzy dni, trzy tygodnie. I Ty odzwierciedlasz świat, a świat odzwierciedla Ciebie. I to jest, o tej karcie będę ciągle mówić, o tej energii. Co w środku, to na zewnątrz. Prawo rezonansu, prawo kosmosu, kochani. Twoje myśli, Twoje słowa, Twoje emocje kształtują Twoją rzeczywistość. Chcesz, aby do Ciebie płynęła piękna, pełna miłości i światła energia, to wypełnij się tą energią.
I tym pięknym zdaniem życzę Wam, kochani, abyście pozwolili swojej duszy być wolną. I do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.